Siemano, dzisiaj taki luźny odcinek z gościem tutaj, z gościem, a zarazem bratem starszym, starszym o dosłownie czternaście lat około.
Witam, witam.
Także odpowiemy troszkę na takie pytania, które się powielają, powtarzają. Co to znaczy? Że zarzucają nam, że on ćwiczy dłużej, a ja krócej, a mamy praktycznie takie same sylwetki. Nie, nie, nie jesteśmy tacy sami. Także tutaj ja mam dwadzieścia pięć lat, Jarek ma trzydzieści dziewięć. I on jest większy ode mnie, tylko po prostu jestem szczuplejszy, mniejszą wagę mam, teraz mam osiemdziesiąt jeden kilo, ale ja nie jestem taki duży jak on, bo on teraz ile ty ważysz?
Około dziewięćdziesiąt siedem osiem.
I ludzie mówią, jaką ja mam tam mega sylwetkę, jaką ja tam formę, dwadzieścia pięć lat. A Jarek jak miał dwadzieścia pięć lat, i to właśnie była moja motywacja, bo teraz pokażę zdjęcie, gdzie wieku
Ja wam pokażę, pokażę wam, jak ja miałem dwadzieścia pięć lat, to yy, tak wyglądałem, mając dwadzieścia pięć lat w wieku Rafała. Tutaj mam osiemdziesiąt, yy, osiemdziesiąt osiem kilo wagi, yy, czterdzieści dziewięć w ręce, to ja w wieku dwudziestu pięciu lat, więc byłem troszkę cięższy od Rafała, troszkę większe wymiary miałem. Więc to, co Rafał teraz prezentuje, to jest jeszcze troszkę mu brakuje do tego, co ja miałem. Parę kilo i trochę centymetrów. I teraz y, każdy powie, y, jak to jest możliwe, że ja trenuję ponad dwadzieścia pięć lat i on trenuje y, tam pięć lat i on ma sylwetkę tak, y, jak ja mam. To powiem wam, że y, moje ramię stoi już w miejscu jakieś piętnaście lat, już nie rosnę, bo ponieważ ja nie chcę rosnąć. Ja taką sylwetkę, jaką mam, trzymam, tylko po prostu sobie to ubijam, sztuki walki i to po prostu robię. I to po prostu jest tak, że ja już nie mam potrzeby bycia większym. Młody jeszcze rośnie, mam nadzieję, że zrobi lepszą sylwetkę, lepszą formę niż ja miałem za moich czasów. Wszystko przed nim.
i powiem wam tak, w wieku dwudziestu pięciu lat, patrząc na niego, był większy ode mnie. Tam chyba ważyłeś osiemdziesiąt, tak, a ja ważę osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa.
osiemdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt kilo w tych granicach.
I siłą rzeczy, może wizualnie na zdjęciach mogę się wydawać większy, ale w rzeczywistości ci, co widzieli mnie na żywo, nie jestem wcale taki duży, jestem po prostu estetyczny. Albo ludzie mówią, że jak ja to zbudowałem pięćdziesiąt w łapie. Po pierwsze, to są ludzi, plotki, którzy stworzyli, że ja mam pięćdziesiąt w łapie. Nigdy nie powiedziałem, że mam pięćdziesiąt w łapie, tylko powiedziałem, że dążę do pięćdziesięciu w łapie. A dlaczego? Bo mam żywy dowód, a właśnie jeszcze w swojej rodzinie, że mam żywy przykład po bracie, że w moim wieku zdołał tą łapę zrobić. I dlatego też dążę do tego, bo wierzę, że też się da. I między innymi zbudowałem teraz rękę taką, jaką mam, czyli czterdzieści pięć czterdzieści sześć.
Także wierzę w to, że dzienne treningi łap działa, no bo w końcu posłuchałem się brata i za-, za-, zaczęło to iść do przodu. Co to znaczy? Ja przez kupę czasu stałem w miejscu, gdzie miałem czterdzieści, czterdzieści jeden w ręce i on mnie namawiał, rób te łapy codziennie, a ja, że nie, bo się tak nie robi i słuchałem, tak jak większość ludzi mówią, bo się przetrenuje. Ja uważam, tak jak on uważa, że nie ma takiego czegoś, bo jeśli jesteś w stanie pracować, to jesteś w stanie też trenować. Bo większość ludzi tak, poćwiczę sobie i zmęczeni. I od, oni odpoczywają. A ja mam taką zasadę, że po prostu odpoczywam jak śpię. To jest moja regeneracja. On potrafił, okej, mu niby się zbudowała ręka, okej, zbudowała.
Yy,
Mógł być jeden na milion. Ja skorzystałem z tego, działa, czyli jest w tym sens. Ludzie, którzy też testowali te treningi, też działa. Może nie na większości, ale też zauważają progres. Nawet mi piszą wiadomości prywatnej, także jest coś na rzeczy. Także
ja Wam powiem teraz, jak to wygląda, bo tutaj za-, zarzucacie, że sterydy. Od razu mówię tym ludziom, co zarzucają koksy, niech s***ają, niech ominą ten kanał i tyle. A jeżeli y, tacy ludzie, którzy naprawdę na przykład nie wierzą, a chcieliby na przykład y, autentyczności czy cokolwiek, ja jestem otwarty na ka-, jakiekolwiek y, testy dopingowe czy cokolwiek, jestem otwarty cokolwiek zrobić, jestem otwarty, ja całe życie naturalnie ćwiczę, całe życie, a trenuję około trzydziestu lat, y, około dwudziestu pięciu lat mam samej siłowni, więc y, wiem co mówię. Y, robiłem y, przez wiele lat swojego życia formę, y, najlepszą formę jaką miałem, to miałem w wieku dwudziestu pięciu, sześciu lat y, wtedy i tą formę po prostu trzymam, trzymam, z wiekiem troszkę kilogramów nabrałem, y, posz-, poszedłem y, bardziej w sztuki walki, y, nie jestem kulturystą, y, tylko po prostu bardziej preferuję sztuki walki. Y, wskazówki, y, wiedzę mam też potężną, jeżeli chodzi na temat treningu ramion. Y, podważałem wielu kulturystów, wielu zna-, znawców, zawodowców. Y, przede wszystkim jeżeli ja widzę, y, osobę, która jest na przykład tam gdzieś znana i, i jest tam, y, tytułowana i to, ale leciała na dopingu, to więc, y, dla mnie, y, jako osoby trenującej naturalnie, y, to nie jest jakiś tam powód, że ktoś mnie krytykuje, powie, że to jest niemożliwe, że tak się nie trenuje. No tak, nie, no nie, niemożliwe, jeżeli ja tak trenuję i, i ja to zrobiłem, więc y, to są moje słowa i mój, moje zdanie na ten temat, a osoby, które są na dopingu, to one po prostu mają inaczej w głowie, więc ja tego tematu nie biorę. I nie mam, żeby, to, żeby nie było, nie mam z tego kompletnie żadnego grosza, nie szukam żadnego fejmu ani nic. Wiele lat jestem na YouTubie, wiele lat trenuję, ci co mnie znają, to wiedzą. Po prostu y, z, moje patenty trenowania łap, y, tutaj młody y, zaczął je testować i po prostu ma efekty. Jeżeli ktoś chce, to też może, przecież nikt nie, nie zabrania. Ale przestańcie zarzucać doping, przestańcie zarzucać cokolwiek, bo to jest k***a, temat naprawdę do dupy dla mnie. Bo jeżeli ja mam już trzydzieści dziewięć, prawie czterdzieści lat na karku mam i trenuję cały czas i nic z tego kurde nie mam. Nie startuję nigdzie, po prostu trenuję. Ja jestem osobą pochodzącą z biedy. Trenuję tak jak umiałem, trenowałem cały czas, ramiona robiłem codziennie, yy, niekiedy dwa, trzy razy dziennie i nie przetrenowałem tych rąk, czyli da się, na moim przykładzie da się, a przede wszystkim nie robiłem na dopingu. Nigdy na dopingu nie robiłem. I tu młody ma żywy dowód, że da się. On może być nawet większy ode mnie. Ja mu życzę jeszcze lepszej formy niż ja miałem. Jeszcze lepszej formy. Po prostu niech on wyeliminuje te błędy, które ja popełniałem i niech robi to czysto. Niech robi to dobrze. I on ma ten efekt, jaki ma. On teraz waży około osiemdziesiąt dwa kilo, więc to jest jeszcze nie, nie jakoś kolosalnie. Jeżeli ktoś powiedział, bo to sterydy, sterydy. No, jeżeli wy myślicie, że osoba, która trenuje codziennie przez wiele lat, yy, żeby osiągnąć sylwetkę osiemdziesiąt dwa kilo, czterdzieści pięć w ręce, potrzebuje sterydów, no to weźcie, usiądnijcie, lepiej sobie w karty grajcie. No bo przecież wy jesteście pozbawieni nadziei jakiejkolwiek. Wy nie bierzcie przykładu od ludzi na siłowniach, którzy są wielcy, którzy wyciskają po dwieście pięćdziesiąt kilo i oni na, y, po dwa trzy lata trenują na sterydach i oni mają sylwetki potężne po sto kilo czy tam ile. Nie myślcie, bo ja wiem o tym, że wszędzie na YouTubach, na TikTokach są naturale, naturale, naturale i ludzie patrzą i mówią, kurde, to jest niemożliwe, że naturalnie. Ja wam powiem tak, ja jestem osobą już czterdziestoletnią ze stażem prawie trzydziestoletnim w treningach. Ja nie, ja nie zrobiłem tej formy w rok, w dwa, trzy, w dziesięć lat, tylko poświęciłem na to ponad dwadzieścia pięć lat życia. Mało tego, robiłem to z taką obsesją, że mówili mi zawodowcy, że przetrenuję, że przepalę, że tak się nie robi, nie robi. No jednak, no sorry, jeżeli ja obecnie teraz mam jakieś czterdzieści osiem w ręce, około pięćdziesiąt mam po treningu. I cały czas tak mam. Przez piętnaście lat ręka mi stoi w miejscu. I to nie jest dziwne, że młody mnie dogania, bo on jest młody, on ten progres jeszcze ma, ale cały czas do przodu iść nie będzie. On też będzie miał pułap taki, gdzie się zatrzyma i wiele lat będzie stał w miejscu. Ja piętnaście lat stoję w miejscu, jeżeli chodzi o wymiar ramion, nawet centymetr mniej może mam teraz, bo z wiekiem wiadomo troszkę już to mniej. Ale młody ma jeszcze perspektywy. Teraz ma tak, za rok będzie miał tam centymetr więcej, za dwa lata będzie miał dwa centymetry więcej i on mnie dogoni. Tylko trzeba czasu.
A
Dajcie sobie czas. To nie jest tak, że on to zrobił od wczoraj, albo w pół roku zrobił. Po prostu robił. Robił, robi i ma efekt.
i taka ciekawostka, ja trenuję pięć lat i tak, pierwszy rok miałem te czterdzieści w łapie po treningu, drugi rok czterdzieści jeden, wolno to szło. A jaką zasadę y, robiłem? Bałem się przetrenować, robiłem mało, a on, mówię ci, chcesz zbudować dużą rękę? Rób codziennie, rób codziennie. A ja, że co, nie będę robił, ty jesteś debil, nie będę robił codziennie, bo się przetrenuję.
I tak, pierwszy tydzień łokcie mnie bolały, drugi, trzeci tydzień. I wiecie, co mnie zmotywowało? Jak wziąłem miarkę, a tam patrzę, a tam czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści cztery i pół. Więc zacząłem na YouTube nagrywać i to powielać, pomimo to, że mnie cisną, że co jakie ja głupoty gadam, tyle serii na, na łapę, że tyle powtórzeń. Nie robię tego dla pieniędzy, nie robię tego, bo chcę być sławny, tylko po prostu robię dlatego, że też borykałem się z tym, że ma, miałem małą rękę i też chciałem powielać to, no bo jak coś działa, dlaczego mam tego nie powielać? Wiadomo, na sto osób nie będzie działać typowo na sto osób, ale dlaczego miałbyś nie spróbować tej metody? Skoro mu działało, był tego przykładem, ja się przekonałem i tak jak moi widzowie też się przekonali, czyli działa. Także tobie też, nie mówię, że zmuszam, tylko po prostu polecam spróbować, bo może też to na ciebie zadziała. Także, a co do badań, robiłem raz badania, robiłem drugi raz badania i co? Ale, ale, ale. To ile tych badań mam robić? Ja powiedziałem.
Jeszcze jedno, jeszcze jedno. Yy, młody ma dwadzieścia pięć lat, w życiu nie zapalił papierosa, w życiu nie wypił piwa, to ma duży wpływ. A komentują to ludzie, co sobie tu weekendowo wypiją, zajarają, czy tam ziółko, czy tam se kreskę wezmą, czy browarki, bo dla nich to jest normalne. I oni i tak się komentują. A bo ci co potrenowali trzy miesiące, a potem sterydy lecą i potem mówią, a bo to coś się nie dało. Yy, jeżeli uczciwie przepracowałeś kilka lat, uczciwie przepracowałeś, nie waliłeś, wstawałeś rano, robiłeś trening, szłeś do pracy, wracałeś, robiłeś trening i tak uczciwie kilka lat, to sam zobaczysz efekty. Sam będziesz widział efekty. To jest niemożliwe, żebyś ty stał w miejscu, nawet jakbyś miał chujową genetykę, ruszysz coś do przodu. Ruszysz. Jeden z chujową, co ma złą genetykę, zrobi to na przykład w trzy cztery lata potrzebuje, a ten, co ma dobrą genetykę, zrobi to w dwa lata. Zrobi to w krótkim czasie, po prostu ma lepszą genetykę. Ale nie można zarzucać komuś, yy, że ktoś na przykład yy, nie pracuje, tylko sterydy, że to wina sterydów. No to tak jakbyś powiedział do mnie, że ja trzydzieści lat trenowałem, to jak ja mam wyglądać? Jak ja mam wyglądać, jeżeli poświęciłem tyle godzin pracy? Jak ja mam wyglądać? Mam być szczypiorek, chudy? No, jaki bym był, trenując tyle lat?
I mało tego, w tamtych jego czasach, jak był młody, tam jakoś trenowali na tych siłowniach. Chodzili na siłownię, żeby trenować, żeby wyglądać. A dzisiaj ja, pomimo to, że jestem młodszy od niego czternaście lat, to ja mam tą starą zasadę. Chodzę na siłownię po to, by trenować, a nie ładnie wyglądać, jak na wybieg mody, jakieś najdroższe ciuchy. Ja mogę być w byle jakich ciuchach na siłowni, ale idę tam wycisnąć z siebie sto do dwieście procent, by te efekty mieć. Dlatego mam te efekty. A w dzisiejszych czasach jest tak, że jak ktoś zobaczy, że ktoś robi za dużo, nie, bo się przetrenuje, tak się nie robi. Trzy razy w tygodniu będzie dobrze, bo to, bo staram to tamto. I oni sobie robią mętlik w głowie i takie osoby poćwiczą dwa, trzy miesiące i się poddawają, bo nie widzą efektów, bo oni na siłownię chodzą po to, by Milion maszyn potestować, milion ćwiczeń, ale nie skupiają się na prostych czynnikach. Proste, skuteczne metody. Ile ja robię ćwiczeń na łapy? Dwa, trzy, może maksymalnie, ale robię za du- dużo serii, dużo powtórzeń i robię je dziennie. Działa? Działa.
I teraz y, ludzie, którzy się tam na tym znają, fachowo, y, w ogóle stwierdzą, że to progres, że taki, że tak się nie robi, że przetrenowanie, że, że odpoczynek, regeneracja, okej, wszystko jest fachowo, książkowo tak napisane. Tylko dlaczego y, ludzie osiągają sukces? Bo musisz być nienormalny, musisz robić coś nienormalnie. Jeżeli to jest normalne, że trzeba regenerację to, a ty chcesz mieć efekt, rób to nienormalnie, rób to tak, że wszyscy ci powiedzą, kurwa, co ty robisz, tak się nie robi. I właśnie to da ci efekt. Da ci efekt bycia nienormalnym. Musisz być nienormalny w tym, co robisz, musisz mieć obsesję i wtedy masz progres. Wtedy jesteś inny od wszystkich normalnych ludzi, którzy robią normalnie, którzy trenują tak, jak im książka pokazała, trener pokazał. Ty rób coś nienormalnie, rób coś dziwnie, stań w nocy, o pierwszej w nocy stań i zrób tą rękę.
A
Idziesz, ja szłem kiedyś do kibla, yy, odlewałem się, miałem wiaderko z wodą i pompowałem sobie łapę, zanim wyszłem z kibla. Nieważne, która godzina była. Wchodziłem y, gdzieś w miejscu, nie miałem co robić, był kaloryfer, robiłem wjazdy na kaloryferze. W każdym miejscu, w każdym czasie robiłem. Stałem z chłopakami na łap, przy ławce, oni siedzieli sobie tam na ławce, ja stałem i robiłem wjazdy na ławce. Byłem tak obsesyjnie na tym punkcie, że robiłem. Mówili mi, Jaro, jesteś nienormalny, co ty możesz tą rękę tak katować, że ją przetrenujesz, przepalisz mięsień. Jakoś nie przepaliłem, jakoś tego nie zrobiłem. I dlatego ja mam czelność mówić o tym w taki sposób. Jeżeli ktoś przychodzi i mówi, ja jestem mistrzem, mam mucha, a mniej sobie jakie chcesz. Jeżeli kułeś dupę, dla mnie mistrzem nie jesteś. Prosty temat, możesz osiągać mister Olimpia co chcesz. Jeżeli kułeś dupę, dla mnie mistrzem nie jesteś. Dla mnie będzie mistrzem ten, który osiągnął coś bez żadnej drogi na skróty, bez dopingu. Dla mnie będziesz kozak, jeżeli będziesz ważył dziewięćdziesiąt kilo, a będziesz ty, będziesz naturalnie zrobiony, będziesz dla mnie przekot. Nieważne, że masz tam pięćdziesiąt pięć w ręce, ale na sterydach, no to zrób na sterydach. Chcesz? Rób.
i ja też trenowałem kiedyś, tak jak się mówi, że progresuj ciężarem na łapy, tak czy siak, mało powtórzeń. I stała mi łapa. Czyli tak, posłuchałem się kogoś, co krytykujecie, że to nie działa, a zadziałało. Pokazałem to na YouTube, ludzie to stestowali, zadziałało. Czyli co? Wszelkie te książki, nauki obaliliśmy? Nie, po prostu my mówimy wam prawdę, jak to wygląda i żadnej filozofii tutaj nie ma. Także po to nagrywam na tego YouTube'a, byście to spróbowali. A na siłownię jak ja wchodzę i na przykład jak widzą, że ja trenuję codziennie łapy, to też mi mówią: ej, co ty tu, kurwa, co, wiesz, dzisiaj robisz łapy, wczoraj robisz przecież łapy, jutro robisz łapy i codziennie. Ale halo, zobaczmy sobie łapy, jaką ty masz, a jaką ja. Ja na siłowni się wyróżniam łapą i ona...
Stara zasada, stara zasada. Jeżeli sto ludzi trenuje dwa razy w tygodniu, chcesz być lepszy? Trenuj trzy cztery razy. Prosta zasada. Rocznie masz więcej godzin pracy. Rocznie masz więcej serii, więcej powtórzeń. I nie ma ch**a, nie ma ch**a, żebyś tej ręki nie miał lepszą zrobioną. Nie ma, choćbyś nie wiadomo co nie robił, Będziesz lepszy miał efekt. Więcej pracy włożyłeś, więcej godzin poświęciłeś na to i rocznie wyprzedzasz ich o w chuj serii, o w chuj godzin pracy. Dlatego ty możesz brać, robić cokolwiek. Robisz raz, dwa razy w tygodniu, to nie narzekaj, że on może mieć lepszą, ale on robi pięć, sześć razy w tygodniu. I to w skali roku ty zrobisz sto treningów, on zrobi ich tysiąc. To jest ta różnica. Tu nie ma innej filozofii. Tu nie ma tak, że do co ty pierdolą odklejeńcy, odklejeńcy. No odklejeńcy, no to przyjedź do mnie, powiedz mi to w oczy, że jestem odklejeńcem, że jestem fałszywy albo cokolwiek. Przyjedź, że odklejeńcy. No to przyjedź, zrób testy, zrób cokolwiek, stań twarzą w twarz ze mną i powiedz mi to w oczy. Ja mam y, prawie trzydzieści lat pracy i to robię dla siebie, nie robię tego gdzieś po to, żeby startować na scenie. Ja to robię dla siebie, z pasji, kocham to robić i to robię. Pomimo tego, czy komuś się to podoba, czy nie. Ja nie biorę sterydów, bo, ja mi, bo mi to jest do niczego niepotrzebne. Nie robię tego dla hajsu, nie robię tego dla niczego, robię to dla siebie, bo to kocham. I powiem wam jedno, jeżeli ktoś y, chce to podważyć, chce przyjść i powiedzieć, co ty on farmazon, odklejony, co on tam kurwa gada, tak się nie robi. Jeżeli, słuchaj, chcesz trenować sobie pompki codziennie, robić coś, to je rób. Masz taką pasję, to je rób. Chcesz stać na głowie w nocy, to se stój na głowie. Jeżeli masz taką potrzebę, to tak rób. Więc ja mam potrzebę trenowania taką, więc nie mów mi, że jestem odklejony, bo ja to kocham robić. Lubię to robić i to robię. I tyle.
My pokazujemy, jak my trenujemy i możemy pokazać Wam, jak my trenujemy i możecie coś podłapać. My nie robimy z tego tajemnicy, tylko pokazujemy, jak wyglądają nasze treningi. I nasze treningi nie wyglądają na takiej zasadzie, że idziemy z przymusu. My to kochamy, robimy to z pasji, idziemy trenować. Także my nie jesteśmy też nabici tak, że tylko pompka. My jesteśmy w stanie salta sobie robić, on potrafi szpagaty robić, potrafimy się ruszać, pociągać, dipy, cokolwiek, bo my po prostu to kochamy. A większość ludzi idzie, naszprycuje się, chwilę wodą jest zalana i co z tego, że on jest duży? A weź go na matę, weź go na pociągania, to on ci powie, że pociągania są do dupy i są inne, lepsze ćwiczenia. Gdzie podstawą jest pociąganie się, tylko po prostu, że oni mają martwą masę przyczepioną do ciała, tą wodą zalani, to ci się nie pociągną, no bo po co, wolą iść na skróty, łatwiejsze sobie wziąć wyciąg.
Dlatego mówię, my, ja pokazuję to, co robię. Młody pokazuje wam, że da się osiągnąć coś. I tu nie jest jakaś napinka, nikt tu nie szuka jakiejś spiny, jakiegoś fejmu, cokolwiek. Po prostu my kochamy to robić, trenujemy to dla siebie i tyle. I wszystko. A jeżeli hejtuję, to od razu mówię z grubej rury, nie? Yy, tym wszystkim hejtu, hejtującym, tym wszystkim niedowiarkom, cokolwiek, co mówią, że się nie da, że odklejeńcy, że coś. Kurwa, przyjedź, powiedz mi to w oczy, nie z fejkowego konta, gdzieś nie pisz tam, nie, nie, nie uruj przez internet. Przyjedź albo zadzwoń prywatnie. Ja jestem otwarty na rozmowę. Cokolwiek byś nie chciał. To nie jest tak, że tu sobie przyjdziesz, będziecie tam sobie hejtowali i ho, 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 jeden napisze, a za chwilę dziesięć baranów poleci za nim. No tylko powiem, jesteście bandą p***ów i tyle, no. Bandą w rurkach, no nie, nie mogę nazwać tych wszystkich hejterów. Nie obrażam normalnych ludzi, tylko tych wszystkich hejterów, co twierdzą i zarzucają, kurwa, nieprawdę. To szczerze, cztery litery wam Te cztery litery.
Także tyle na dzisiaj i na tym kanale będzie więcej materiałów z tym oto gościem, z starszym bratem, także subskrybujemy, lajkujemy i zostawiamy komentarz, co byście chcieli na tym kanale, także pozdrawiamy i łapa siedzi, o!
I dalej robimy swoje i na przekór wam wszystkim hejterom yy, trening ramion codziennie. I tyle.